Siema, dzisiaj będę nagrywać Roblox Brookhaven i będziemy nagrywać prawdziwe życie. O. I jest nowy domek za free. Taki fajny. Mogę wam pokazać, jak wygląda od środka. Zaraz będziemy nagrywać prawdziwe życie. Tylko najpierw pokażę łazienkę. Albo później wam pokażę, jak będzie koniec filmu. Najpierw nagrywamy prawdziwe życie po prostu. No to tak, wychodzimy z domu. Jedziemy z autkiem. Takim fajnym autkiem, którego nie mogę się respić oczywiście, bo mi coś się zlagowało. O, jest. Pokażę zaraz wam moje drugie konto. Sorry, że tak. Jedziemy na wakacje. Na, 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 na. O! Sorry, że mi coś spadło. Duchy są. Hehehe. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy, jedziemy. Będziemy pracować w... Zobaczyć, czy ktoś pracuje w policji. Aha. What the hell? O, pracuje. Idziemy okradać bank. Kogo wolicie? Policję czy tych złodziei? Lecimy. Czy moje bez autka jadę? Mojego pięknego. Dobra, idziemy okradać e-bank. <coughs> Jestem trochę chory. Sorry, sorry za katar i ten kaszel. O.
A, muszę bombę. TNT. TNT. Okradamy bank. Uciekamy. Tu jest bomba. Tak. No. I będziemy mieć broń ze sobą. Szybko, szybko, szybko. Aha, nie przyjechała policja. To jesteśmy wolni. No, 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 no. Jesteśmy wolni.